Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow i dziś zagramy sobie Farming Simulator 17. To będzie kolejny dzień na farmie, w którym będziemy wykonywać takie codzienne czynności. I tak jak mówiłem wam wcześniej, będę chciał powycinać kilka drzew. Znaczy już je wyciąłem, jak widzicie są załadowane tutaj już na tą przyczepę na drewno. I została mi tu jedna kłoda, która jest no dość duża. Zatrzymałem się przy niej, ponieważ chciałem wam zademonstrować coś, co odkryłem. Mianowicie chodzi mi o to, że bez... No, starałem się ćwiczyć jak tylko mogę i na tamtych krótszych drzewach mi to w miarę wychodziło, więc mam nadzieję, że tutaj też to wyjdzie. No i właśnie, widzicie co się dzieje? Nie idzie tego podnieść, podnosi mi po prostu cały traktor. No nie da się tego podnieść i stwierdziłem, że trzeba jechać do sklepu po jakieś obciążniki do tych traktorów, jednak żeby z tyłu gdzieś tam zamontować to wszystko i żeby sobie to działało, ale mi się nie chciało. I stwierdziłem, że zobaczymy, jak to będzie wyglądać z tymi przyrządami, które tutaj mam. No w tej chwili powiedzmy, że tu jest ta maszyna do wycinania drewna. Najpierw próbowałem z przyczepą, ponieważ stwierdziłem, że jest ciężka i jeżeli ta fizyka gry jest jakoś zachowana, to ta przyczepa powinna pomóc. No i rzeczywiście ta przyczepa pomogła. Jeśli chodzi o tą maszynę do drewna, no to z nią nie próbowałem. Dlatego teraz nie wiem, co się stanie, znaczy nie wiem, co się stanie. Nie wiem, czy dam rady podnieść tą kłodę bez przewrócenia się traktoru. Traktora? Traktoru czy traktora? Przewrócenia ciągnika. Dobra, podjeżdżam sobie i no, jedyne z czym jeszcze mam mały problem, to ogarnięcie tego środkowego, jak to nazwać? No, tego w tych widłach jest taki środkowy chwytak. No właśnie, bo on tak działa, nie działa. Dobra. Czyli do góry, tak jest. Teraz pięknie w dół. I postaram się to chwycić. Sorry, zauważyłem, że kamerka się wyłączyła, więc już ją włączam. Tylko nie pamiętam, na jakim słowie skończyłem, ale wiem, że na pewno chciałem to spróbować podnieść. Dlatego właśnie mi się pokazało jeszcze na ekranie, że został jakiś pracownik zablokowany, więc zaraz tam podjadę. Przeniosę się i zobaczę, co jest grane. Okej, dobra, próbuję to ładować, chwytać. I.
No i jest o wiele lepiej. Nie jest to rewelacja, bo cały czas nim gibie, ale może być to też spowodowane tym, że nie wyczułem do końca środka ciężkości <laughs> tak. <laughs> Dobra, podnoszę to. Jak to chwycić chcę. O rany. Dobra, zrobię to inaczej. Dobra. Zróbmy to tak, że przecież to i tak nam się wszystko nie zmieści. Chciałem tylko to po prostu przetestować i sprawdzić. Dobra, odpalmy sobie. Dobra, powiedzmy gdzieś tutaj. Nie przechylaj, dobrze jest. Przetniemy sobie na dwa razy. No, sprzedawanie tego i tak nie ma dużego sensu. Znaczy, no i ma tam zawsze jakiś grosz wpadnie. Grosz do grosza i w końcu się nazbiera. No, ale nie jest to aż tak dużo, jakby było fajnie. <laughs> Dlatego jest przy tym trochę roboty, no ale tutaj robię to głównie ze względów, jakby to nazwać, jakie to są względy? Nie tyle estetyczne, co bardziej praktyczne? No, myślę, że będzie mi tutaj się łatwiej poruszać, jak nie będzie tych wszystkich drzew rosnących. I co jeszcze? Może miejsce to będzie można zagospodarować w jakiś inny sposób. Na przykład jakieś ule? O, a propos uli, albo raczej szklarni, jeśli chodzi o zarobek, bo już jakaś tam nocka, no wiem, że jesteście poblokowani, zaraz tam przeteleportuję. Odnośnie szklarni, to minęła mi właśnie jakaś tam nocka i za jedną szklarnię, która była zapełniona, no, wejdź tam do tej przyczepy, no, okej, no nie za bardzo, spróbuję to puścić. Zarobiłem jakieś 1600 takich złotych, 1600 dolarów, więc nie jest to tak źle, szczególnie, że utrzymanie tego mojego całego gospodarstwa kosztuje... No czemu się to nie chce otworzyć? No właśnie, ludzie, ludzie, ludzie. Nie chce się otworzyć. Kosztuje jakieś 6, 7 może. Same maszyny kosztują 6000 ponad. Naprawdę. Więc jedna szklarnia i tak robi tam, powiedzmy, swoje. Nie jest źle. Z tymi ulami trzeba się będzie jeszcze pobawić. Tylko że kurczę, nie mogę tego puścić. Naprawdę, ruszam tą myszką. Naprawdę, patrzcie się. Trzymam ten przycisk i ruszam. I to po prostu nie drgnie. Nie wiem, co jest grane. Spróbuję to odpiąć i przypiąć.
Próbuję podnieść teraz. No! O rany. Teraz to muszę znowu jeszcze chwycić. Tak, tak, żeby to przesunąć jeszcze troszkę. No przesuń się tam. Dobra, niech się przesunie później najwyżej. Miałem na pewno się... Ładnie musi być wszystko wyukładane. Miałem tam przejść tutaj, gdzieś są moje maszynki, już się do nich przeniesiemy. Łohoho, rzeczywiście się poblokowali. No tak, przecież. Dokładnie tu się musimy przenieść do Lizarda po to, aby przywieźć tam przyczepę, którą wcześniej zabrałem, żeby sobie ten ciągnik obciążyć. Generalnie kwestia, jakby to nazwać, psucia się pojazdów jest znikoma. To się w sumie nie psuje w ogóle tak naprawdę. I jest to trochę dziwne, bo zawsze byłem przyzwyczajony w tych grach, że jeżeli uderzy się jakimś samochodem, no nie wiem, jakieś te wyścigi, jakie tam jeszcze inne gry, nie wiem, GTA czy chociażby Watch Dogsy w ostatnim czasie, no przyzwyczaiły mnie nie do tego, że te pojazdy zawsze jednak no, psują się pomimo zniszczeń. Nie jest to oczywiście realne, nie są to oczywiście realne zniszczenia, ale zawsze w jakimś tam stopniu no, trochę utrudniają późniejsze poruszanie się czy jakąś inną rozgrywkę. No a tutaj w sumie jest to zminimalizowane do minimum, wiem, że masło maślane, ale pomimo tego, że mamy te maszyny i jak mamy je coraz dłużej, to coraz więcej za nie płacimy, jeśli chodzi o to utrzymanie pojazdów. Dlatego mogłoby to być jakoś połączone z tym, nie wiem, chociażby modelem zniszczeń i wtedy byłoby to bardziej zrozumiałe. Tutaj więcej płacimy za każdy pojazd, za każdą maszynę, która jest już jakiś tam dłuższy czas eksploatowana. I w sumie jest to poniekąd logiczne, bo wiadomo, że powiedzmy przyrównując to do normalnego życia, to zawsze jakieś tam wymiany jakichś tam płynów, olejów i tym podobnych rzeczy jednak się zbierają, no ale nie jest to i tak dla mnie do końca zrozumiałe. Dzisiaj musimy jeszcze przenieść. Dobra, tutaj sobie wejdziemy, bo tu nasz pracownik też sobie wjechał troszkę. Okej. Dobra, wróćmy sobie do kombajnu, żeby tutaj go elegancko ustawić. No i na wszystkich czterech polach miałem pszenicę, którą w sumie ostatnio sieliśmy.
H. Okej, niech sobie jedzie. Czyli tamte maszynki niech sobie na razie czekają na swoją kolej. I została jedna kwestia, którą w sumie chciałem wprowadzić, czyli dokładnie chodzi mi o zakup tego pola. Tu mam w sumie już 3, 4, sprawdzałem cenę, nie jest najgorzej, stać mnie, więc dlaczego by nie skorzystać i nie zakupić pola, które jest gdzieś jeszcze blisko nas. 40 tysięcy, dlatego kupimy sobie. I mamy już do dyspozycji 5 pól, także zawsze to więcej. Generalnie będę dążyć do tego, żeby w tym farmingu, nie wiem, może nie wszystkie, ale żeby na pewno na razie te okoliczne pola, które gdzieś tam mnie otaczają, żeby sobie je wszystkie wykupić. No i oczywiście naturalną sprawą jest, że trzeba będzie zainwestować w maszyny. Na razie, póki jestem gdzieś blisko, to mogę sobie nimi swobodnie przejeżdżać, ale jeżeli później uda mi się zakupić chociażby pole 20, czy może nawet 5, no to tam nie dość, że te maszyny będą musiały być o wiele większe, no to jechać z nimi przez no, pół mapki, czy z jedynki do piątki przez całą mapę, nie jest to chyba do końca dobre rozwiązanie, dlatego myślę, że na razie tymi maszynami, które mam, będę się posługiwać na tych polach okolicznych, a później gdzieś jakieś wiaty się będzie stawiać w różnych miejscach, zależy tam, gdzie będę mieć te pola, żeby sobie tam mogły wszystkie maszyny spokojnie czekać na swoją kolej, no i żeby praca szybciej szła. Już tutaj mam w tej chwili pewne braki, bo przydałby mi się jeszcze jeden ciągnik, bo tutaj dwa traktory pracują, kombajn, a cały czas brakuje mi jeszcze kolejnego, który byłby odpowiedzialny za sianie. No generalnie wiecie, że nie za każdym razem trzeba używać pługa, czyli chyba co 3 razy to pole wymaga orki, żeby te plony były jak największe, jak najlepsze. Dobra, tu niech sobie jedzie dalej. No i wtedy już ten traktor zostaje właśnie do tego pługa wykorzystany i już nie mam czym siać, dlatego teraz obecnie pole 24, które jest już gotowe i 15 też prawie jest gotowe, no po prostu czekają, no bo cóż, ja chciałem się pobawić troszkę tym ścinaniem drzew, dlatego też potrzebowałem ciągnika i już nie było mnie stać na zakup, znaczy może bym kupił w sumie jakiegoś, może nie grata, ale jakiś słabszy ciągnik, ale stwierdziłem, że na razie zainwestuję w to pole, Jeszcze może w jedną rzecz. W jedną? Myślę, że nawet w dwie rzeczy za chwilę zainwestuję. A jeśli chodzi o ciągnik, to też w najbliższych planach, właśnie nie wiem, jak z tymi planami będzie, ale na pewno chciałbym zacząć zbierać te bryłki, żeby sobie ten milion zarobić, który tak naprawdę no nie daje aż tak wiele, bo milion w tej grze to nie jest aż tak dużo, ale zawsze te maszyny będę mógł sobie wtedy za to kupić. Dlatego myślę, że jeżeli starczy mi czasu, to będę zbierać bryłki. Jeżeli nie, to może gdzieś sobie zarobię u kogoś, ale wydaje mi się, że jeżeli mam zarobić, no może nie milion, ale te kilkaset tysięcy na jakiś ciągnik z oprzyrządowaniem, to chyba jednak szybciej będzie zebrać te, no co prawda 100 bryłek, ale wydaje mi się, że i tak to będzie szybsze. Dobrze, niech sobie ten kultywator tam na razie czeka. Ja jeszcze może, właśnie jak tam świnki? Jak tam świnki? Ostatnio dowoziłem no, 35 świń, całkiem fajnie, 95%, ponieważ no, ziemniaki, buraki cukrowe nadal nie są w mojej dyspozycji. Ostatnio dowoziłem tutaj wszystkie potrzebne... Znowu się zablokowali. Całe potrzebne jedzenie dla tych prosiaczków i generalnie zrobiło się tego wiele więcej. Takiej kukurydzy to jest 7000 no, kilogramów, czyli tą ładowarką, żeby, prawda, nie ładowałem od zera, bo tam jak się mi zaświeciło na pomarańczowe, to wtedy zacząłem to ładować, ale i tak musiałem chyba no dwa albo nawet trzy razy sobie skoczyć tam i z powrotem. Woda. Okej, jest napełniona. Szklarnię też chyba napełniałem ostatnio. Trochę tam tego obornika się już zrobiło, ale na razie tego jeszcze nie będę go wykorzystywać. Ale tak jak mówiłem, na tym odcinku zainwestujemy sobie jeszcze w jedną rzecz. Generalnie wpadłem na taki pomysł, obserwując sobie tutaj tą mapkę, że to pole, znaczy pole, ten fragment w sumie ziemi, bo tam trawka nie rośnie, na którym wcześniej była wiata na pojazdy, będzie jak dla mnie nadawał się do czegoś fajnego. Mianowicie, gdzież to jest? Na pewno w obiektach. O, i jest. Dokładnie chodzi mi o ul. Jak to się obracało? Chyba QW, tak? Tak jest, a strzałkami ja sobie przewracam się. O ul. Wiem, że nie daje on tyle co szklarnia, ale przynajmniej nie muszę do niego nic dowozić. Nie muszę się niczym przejmować. I tutaj myślę, że taki rządek jeden, może nawet tutaj drugi, można by było tych uli sobie postawić. Ale wiadomo, że nie jest to aż taka tania rzecz. No nie, znowu to światło.
Nie jest to aż taka tania rzecz, ale zawsze jakiś tam przychód nam da. Tylko teraz chciałbym to sobie jakoś w miarę ładnie wszystko ustawić, dlatego myślę, że najlepiej będzie, jeżeli to zrobię to jednak z boku i tutaj sobie to jakoś wyrównam fajnie. Tylko że to się nam wtedy, kurczę, wszystko przestawia. Myślę, że zacznę i tak już chyba od dwóch uli, bo na pewno na dwa mnie stać. Dobra, jest jeden. Mam nadzieję, że jest w miarę prosto. Ta końcówka nawet jak zajdzie za tą trawę, to i tak jej nie będzie widać. Tylko teraz jak tutaj postawić drugi, aby może pokrył się z pierwszym? Tylko teraz tak, tutaj. O, może z tej perspektywy spróbuję. Niepotrzebnie go tu trochę przekręcałem. O. Tylko teraz nie wiem, czy jest nie za bardzo do przodu. Dobra, najwyżej się go przestawi, bo chyba jakoś mogę go usunąć, nie? No i ale krzywo. Ja nie mogę. No to sobie go dorobiłem teraz fajnie. A można postawić drugi? Góry? To można w górę budować? Chwila, chwila, chwila. To jest dobra rzecz, nie wiedziałem o tym, ale chyba że nie można. Nie, nie można jednak w górę. W górę sobie iść. No dobra, trudno, będzie krzywo, chyba że jakoś jeszcze dam radę go przestawić. No ale są już dwa ule. Okej, jak z tego wyjść? Pszczółki sobie tutaj pracują, już słychać. Dobrze, dobrze, pracujcie pszczółeczki. Niech zarabiają. Jednak te ule, no trochę tak. No ale trudno, jakoś przeżyć to trzeba będzie. Chyba że uda mi się jeszcze jakoś to przestawić. Ale nie wiem, czy się da. W każdym razie to już jest wszystko, co chciałem zrobić w tym odcinku. Ja się dalej biorę za pracę. Zaraz tutaj będziemy zbierać kolejne pole i kończyć z tym drewnem. A z wami mam nadzieję, że zobaczę się w następnym odcinku. Trzymajcie się i see ya!